Pan Belfer był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan doktor.
Jak się masz, Belfereczku?
Źle bardzo.
I rękę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi.
Mizernie wyglądasz, cera jakaś blada i pewnie mój pacjent jeszcze nie dojada.
A kiedy się najeść, czy napić herbaty? Aby się utrzymać, ciągnę dwa etaty.
Trzęsą ci się ręce.
Rzecze dalej lekarz.
Na co mój Belferku, ty jeszcze narzekasz?
Gdy zjem coś ostrego, odbija się szkołą, a w czasie wakacji tak było wesoło.
Lekarz jął uważnie oglądać chorego, wielce zasmucony, zwraca się do niego.
Worki pod oczami, brak błysku w oku. Oj, czy biedaczyno dotrwasz końca roku?
Potem spojrzał dziwnie, trochę się zasmucił, na ciało chorego oczy znowu zwrócił.
Oj, widzę niedobrze, jakieś skórne zmiany. Za dużo pracujesz, Belferku kochany.
To wątroba chora. Ciągle coś mi leży na tym to organie. Dziennik uzupełnić, na dyżur ganiać. I jeszcze uważać, żebym się nie spóźnił, bo mnie panie dyrektor na forum wyróżni. I jeszcze jakieś narady, zebrania. To jest już po prostu nie do wytrzymania.
Oj, życie masz ciężkie, bardzo ci współczuję.
I w swoim kajecie doktor coś notuje. Znowu się uważnie przygląda choremu. Potem opukuje, każe zrobić skłony. Po głowie się drapie i rzecze zmartwiony.
Oczy rozbiegane, pełne niepokoju.
Ach, panie doktorze, cóż mam biedny począć? Ni się zrelaksować, ani też odpocząć. Rodzina już spała, a ja w trudzie, w znoju do rana ślęczałem nad planem rozwoju.
A głowa cię boli?
Zapyta się lekarz.
A na bóle brzucha czy często narzekasz?
Ach, bardzo mój zbawco.
Zajęczał Belferek.
Do tego dochodzą ostre bóle nerek.
Pomacał pan doktor Belfra dla porządku i zawyrokował.
Wrzody na żołądku.
Usłyszał to chory, złapał się za serce. Nagle coś zaczęło kłuć go w lewej nerce, a do tego doszedł silny zawrót głowy. Resztą sił wyszeptał.
Awans zawodowy!
Widzę, kochaneczku, oj długo ty, długo poleżysz w łóżeczku.
Nie mogę.
Zapłakał zbolały pedagog.
Ja muszę do pracy. Proszę żarty na bok.
Belfer ciężko dyszał, z nerwów trząsł się cały, a do tego szybko powieki mu drgały. Medyk chwilę czekał, pacjent do sił wrócił. Lekarz do chorego w te słowa się zwrócił.
Bardzo ci współczuję, sfero budżetowa, lecz pan premier coś wam przyszykował. I wnet znikną, nauczycielu, spod twych oczu cienie, bo całą wypłatę weźmiesz na leczenie.
Pacjent coś mamrotał, że to jakiś kawał. Awansu nie doczekał, zmarł na serca zawał. Tak się i z wami, dziadeczki, stać może, od reform oświaty strzeż was Boże.